Halo, halo, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś porozmawiamy sobie o śniegu, o opadach śniegu. Cały czas pytacie, kiedy ten śnieg się pojawi. Tu sytuacja nadal do końca jest niepewna. Mamy z jednej strony blokadę wyżową, która cały czas utrzymuje niże w ryzach poza naszymi granicami. Z drugiej strony w tym tygodniu, szczególnie pod koniec, widzimy przełamanie tej blokady wyżowej i tu już coś się zacznie dziać. Natomiast scenariuszy jest kilka. Jeden ze scenariuszy mówi o niżach, które z północy będą kierowały się na południowy wschód. Drugi natomiast drugie scenariusze mówią o niżu genueńskim kierującym się na północ. No i zobaczymy, który z tych scenariuszy znów jest faworyzowany i który z tych scenariuszy może przynieść najwięcej śniegu. Od razu wam powiem, że to jest scenariusz z niżem genueńskim. No ale zobaczmy. W tym momencie sytuacja w Europie jest taka, że mamy cały czas wyże. Wyże cały czas dominują w pogodzie. Mamy z jednej strony wyż znajdujący się na wschód od naszych granic, z drugiej strony mamy wyż nad Wyspami Brytyjskimi. Gdzieś pomiędzy mamy słabiutki niż, który będzie powoli zanikał. Generalnie widzimy tutaj przede wszystkim, że w pogodzie niewiele się będzie zmieniało i ja już tutaj też wam powiększę. Niewiele będzie się zmieniało, a niże są daleko wypychane na północ i one w żaden sposób nie wpływają na pogodę w Polsce, bo możemy zobaczyć sobie tutaj właśnie ten front atmosferyczny, który tutaj gdzieś się znajduje, on jest bardzo słaby. On po prostu zanika i tutaj raczej nic pod tym kątem nie będzie wyglądało lepiej. Natomiast my sprawdźmy, moi drodzy, zobaczcie, jak to wygląda w oddali. Tutaj mamy Ocean Atlantycki i tutaj mamy niże i zobaczcie te niże, jeżeli już w jakikolwiek sobie sposób wędrują, to bardziej wędrują w kierunku południowym, północnym, północno-wschodnim, omijając właśnie tą strefę wysokiego ciśnienia. I owszem, krople chłodu będą się pojawiały w kolejnych dniach, co mówiłem w poprzednim materiale, ale nadal cały czas jest ta blokada wyżowa i dominacja wyżów. Ale musimy tutaj spojrzeć na to też trochę z innego kątu, przede wszystkim kąta O. Przede wszystkim musimy tutaj sobie zerknąć na Morze Śródziemne, nad którym ciągle coś się dzieje, ciągle występują gdzieniegdzie burze, no i tworzą się układy niskiego ciśnienia. I teraz pytanie, czy któryś z tych układów nie pójdzie ścieżką w kierunku Polski. Warto to zobaczyć, ale też od razu warto tutaj przede wszystkim powiedzieć, że ja już w dwóch odcinkach mówiłem o tym, że może być taka sytuacja, że pojawi się niż genueński. On jest w wyliczeniach pokazywany raz w modelu GFS, raz w modelu ECMWF. Rozstrzelone są te wyliczenia, ale mimo wszystko są one widoczne. No i teraz znów model GFS faworyzuje powstanie właśnie takiego takiego niżu, więc tutaj zacznijmy od pola geopotencjału na wysokości 500 hektopaskali. No i mamy 19 oraz 20, więc sprawdźmy sobie, jak te dni mogą wyglądać, bo one w modelu GFS wyglądają naprawdę interesująco. Przede wszystkim interesująco wygląda 19 i 20. Ten 19 i 20 już nie pierwszy raz jest omawiany, że wygląda dosyć intrygująco. Sprawdźmy, moi drodzy, wybierzmy sobie oznaczenie i tu byśmy mieli właśnie ten niż genueński. Kolejny niż byłby nad Wyspami Brytyjskimi w tym wyliczeniu i jeszcze kolejne tam dalej na północy, wyżej daleko nad Oceanem Atlantyckim. Ta sytuacja powodowałaby spływ chłodnych mas powietrza z północy, no i oczywiście długą falę górną, która byłaby tutaj bardzo mocno zaznaczona, sięgałaby aż praktycznie do wybrzeży Algierii, Tunezji. Naprawdę gruby temat, grube wyliczenie, które warto oczywiście tutaj wziąć przez pryzmat takiej ciekawości, ale mimo wszystko warto na to zwrócić uwagę. Zobaczcie temperatury na wysokości 850 hektopaskali 19 listopada i widzimy tutaj spływ bardzo chłodnych mas powietrza, spływ bardzo zimnych mas powietrza i to bardzo mocny spływ z północy w kierunku południowym. Jak bardzo zobaczmy, wybierzmy sobie chłodne masy powietrza, ja je zaznaczam. No w sumie zaznaczę je generalnie na niebiesko, ale nie wiem, czy one będą czytelne, więc może jednak na fioletowo. O, na fioletowo. I zobaczcie, z północy spływają właśnie te chłodne masy powietrza w tym wyliczeniu. Zgodnie z cyrkulacją niżów są zaciągane w kierunku wschodnim. Ta fala tych chłodnych mas powietrza spływa bardzo mocno i leci dalej w kierunku południowym aż do praktycznie północnej Hiszpanii, do Włoch i właśnie do tego niżu genueńskiego. Z drugiej strony cieplejsze powietrze jest kierowane z jednej strony w kierunku Oceanu Atlantyckiego przez wyż, który miałby się znajdować właśnie nad Oceanem Atlantyckim. Z drugiej strony bardzo mocno byłoby kierowane w kierunku między innymi Polski południowo-wschodniej i dalej na północ. No i tutaj mielibyśmy fronty atmosferyczne, które no, na początku byłby front ciepły zapewne, gdzieś dalej byłby front chłodny. Ja już tutaj oznaczę na niebiesko i tu byłoby na pewno dynamicznie na tym obszarze. Na tym obszarze z pewnością byłoby dynamicznie i zobaczmy, jak dalej te wyliczenie się toczy. To jest stan na 19.
Zerknijmy sobie właśnie tutaj już na sytuację pogodową. Zobaczcie, niż nad Wyspami Brytyjskimi, opady deszczu, ale też lokalnie opady deszczu ze śniegiem i śniegu również nad Morzem Północnym z racji spływu tej chłodnej masy powietrza. Tutaj na fioletowo zaznaczone obszary konwekcji, konwekcji zimowej, ponieważ tutaj występowałyby opady śniegu również w Finlandii, więc taki bardzo śnieżny trend. No i mamy ten niż genueński. Jak widzimy tutaj właśnie na tym froncie ciepłym mielibyśmy w pierwszej kolejności opady śniegu i te opady śniegu kierowałyby się między innymi w kierunku Polski, co sprawdźmy sobie tutaj dokładnie, jakby to mogło wyglądać. 19 i przemieszczanie się tej strefy opadowej w kierunku Polski, więc mamy tutaj typową sytuację, kiedy niż przemieszcza się z nad Zatoki Genueńskiej w kierunku między innymi Polski, dalej na północ i po zachodniej stronie mamy opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. Po wschodniej stronie przede wszystkim opady deszczu i tamtego deszczu byłoby w mniejszej ilości opadów. I sprawdźmy sobie, moi drodzy, dokładniej, jak to mogłoby wyglądać w przypadku Polski. Ja już tutaj sobie zaznaczam i przechodzę do kolejnego slajdu. Tutaj mamy wysokość już zdecydowanie niższą, bo to jest wysokość 2 metry nad poziomem morza. No i nas interesuje model GFS i 19. I zobaczcie, tutaj mamy właśnie te niże. W nocy z 18 na 19 ten niż już dosyć dobrze by był rozbudowany nad Morzem Śródziemnym. On by się tworzył tutaj w okolicach Zatoki Genueńskiej, wyże by były odepchnięte bardziej na zachód i na wschód, więc ścieżka w kierunku Polski byłaby bardzo dobra pod tym kątem. No i mamy szybkie przemieszczanie się tego niżu, przepraszam, w kierunku północnym i we wtorek 19 on już wkraczałby do Polski w tym wyliczeniu, by następnie 20 opuszczać nasz kraj nad Morzem Bałtyckim. Nie muszę tutaj za bardzo dodawać, że taka sytuacja powodowałaby dosyć dynamiczną pogodę w Polsce właśnie 19, 20 i 21, 19, 21. Tutaj mogłyby być całkiem ciekawe sytuacje pogodowe. No, warto to oczywiście zobaczyć i w związku z tym ja tutaj przechodzę jeszcze do jednego wyliczenia, które Wam przygotowałem, do wyliczenia Polski. No i sprawdźmy, jak ta Polska mogłaby wyglądać w przypadku przemieszczania się takiego niżu. W momencie, gdy taki niż wędruje z południa w kierunku północnym, w Polsce już zaczynają się opady i tutaj wcale nie byłoby lepiej, bo opady już by się zaczynały 18, ale przede wszystkim główna strefa opadów przemieszczałaby się 18 i 19. I tu mamy właśnie idealną sytuację, jaka jest widoczna. Sprawdźmy. Centrum niżu wędrowałoby przez Polskę. Tu mamy niż. No i mamy teraz dwie strefy, strefę frontu ciepłego i strefę frontu chłodnego. Strefa frontu ciepłego byłaby gdzieś tutaj właśnie na tym obszarze. Stąd dopływałoby cieplejsze powietrze w kierunku północnym, na północy odpychane, wypychane w kierunku raczej zachodnim i południowym byłoby chłodniejsze powietrze, to dlatego tutaj występowałyby opady deszczu ze śniegiem, śniegu bądź deszczu. No i cóż, sprawdźmy sobie temperatury, bo temperatury nas tutaj też bardzo interesują na wysokości 2 metrów w wyliczeniu modelu GFS i bardzo ładnie widać, że na wschodzie te temperatury byłyby dosyć wysokie, na południu 9 stopni Celsjusza, podczas gdy na zachodzie byłoby minus 2 do 4 stopni Celsjusza, więc widzimy, jak duże różnice temperatur by były na danym obszarze. Stąd właśnie ta dynamika w pogodzie. Moi drodzy, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Dajcie znać, czy te nowe formy omówień są dla Was czytelne. Komentarze są Wasze. Każdy feedback zbieram. My widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.